Cześć Wam. Mamy ranek, jogurt mamy gotowy. Zobaczcie. Jogurt gęsty. Ja go sobie chwilę <clears throat> zmiksuję. Łatwiej będzie mi się nalewał do słoików w lodówce. Tu dosłownie na czwórce. Żeby tylko się zamieszało 5 sekund. I dziękuję. Dobra, przelewamy, słuchajcie, jogurt do słoików. Chowamy do lodówy. I śmigamy do sklepu po rzodkiewki i będziemy robić koktajl z rzodkiewek. Także do zobaczenia. No, jesteśmy, słuchajcie, już po zakupach. To lecimy. Dwukolorowy koktajl z rzodkiewek. Do naczynia miksującego 100 gram migdałów. Słuchajcie, ja mam przemielone migdały na wiór, więc jakby okej. To wysypiemy. Sypiemy. <laughs> Zobaczcie, nie wylałam wody po ostatnim płukaniu. Super. <laughs> Po ostatnim myciu. Po jogurcie. Puściłam mycie, poszłam do sklepu, zapomniałam. No cóż, życie. Dobra, więc jeszcze raz. 100 gram <laughs> zmielonych migdałów już. <laughs> Jest. Mamy 100 gram zmielonych migdałów. Dobra, teraz słuchajcie, liście rzodkiewki. Liście rzodkiewki. Będziemy wcinać liście rzodkiewki. Coś mi tu wpadło? Nie. Nie patrzę. No nie. Tak wyglądają przemielone migdały, słuchajcie. Dobra. Dobra. Dalej. 50 gram liści rzodkiewki. A to trzeba wylać. <laughs> Dobra, muszę być. Bo rzodkiewki mam, słuchajcie, w tym. W wodzie się moczyły. W zlewie myliśmy je, wyciągamy. I teraz to liście chcemy. A to wylewamy. <laughs> Naszą niespodziankę. Dobra. Ciach.
Opłukać. Dobra, słuchajcie, mamy tak, <laughs> mamy wylane. No cóż, zdarza się najlepszym. Dobra, lecimy, słuchajcie, teraz z liśćmi rzodkiewki. Myślę, że tak no są, aha, tu jakaś trawa, nie, no to trawa może. Jak rzodkiewka, to rzodkiewka, nie? Starajmy się samą rzodkiewkę wrzucać liście. Normalnie, słuchajcie, obcinam i wrzucam. Pesto można by było zrobić, nie? Słuchajcie, rzodkiewka to rzodkiewka, no co? Ciach. Jeszcze. Słuchajcie, to są praktycznie liście, to są liście z jednego pęczka. Tak. Zobaczcie, pęczek był taki dosyć spory, już wam pokazuję. Moment, bo się jakaś nieogarnięta, chociaż przepis czytałam, wiecie? <laughs> Co potrzebuję, żeby być w miarę przygotowana. Ale jak zwykle. Zobaczcie, więc tak. Praktycznie wszystkie liście obciachałam i wrzuciłam, bo tu mam drugi z liśćmi, nie? No i teraz co? Teraz, bo później te rzodkiewki będziemy wrzucać. Mamy liście. 150 gram jogurtu typu greckiego. My mamy, słuchajcie, swój jogurt zrobiony. W razie czego dokupiłam jeszcze jeden jogurt Strzałkowa. Nie wiem, czy mi wystarczy tego mojego, <laughs> czy nie będę musiała znowu robić. To jest dziś produkcja z dzisiejszej nocy. 150 gram. Ok, lecimy. Jest. Wody mineralnej. Stówka. Dajmy naszej wody. Czy ona mineralna, czy nie mineralna. Jest. Mamy. Do tego dalej. Dwa ząbki czosnku. O! Będzie czosneczek.
Dziś w kumulacji na wiosnę w RMF FM sytuacja wyjątkowa.
Czosneczku.
Podkreślmy to, mamy
Gdzie żeś się nam schował? Jest. Jest czosneczek.
31 tysięcy złotych, maksimum 950 tysięcy złotych.
Dwa takie malutkie.
Trwa jeszcze runda dodatkowa.
Lubimy czosnek, nie? Mamy trzy. Już obieramy.
Możliwe.
Ciach. Jeszcze nam ucieka. Dobra. Maleństwa takie.
Właśnie myślę, że tak się będzie cieszył ktoś, kto
Och, dzisiaj, słuchajcie, nigdzie nie dostałam, nie wiem, młodej włoszczyzny, bo dostałam kapustkę, chcę zrobić kapustkę na krótko, a my włoszczyzny nie dostałam.
jednym SMS-em że dziś wejdzie 377, przypomnę jeszcze raz.
No.
Marzy mi się, żeby dziś Padła ta wygrana, główna wygrana.
Także dzisiaj będzie sama kapustka.
Marzyliście, żeby to ktoś z was, z mojej ekipy słuchaczy, dostał się do tych finałów, także uwaga!
A miała być zupa. <laughs> No ale dobra.
Słyszycie?
Piękna pogoda dzisiaj.
Zaczynam odliczanie.
Dobra, mamy czosnek obrany.
Nastawiłam sobie zegarek. 10 minut. To jest czas, którym pomagam.
Takie małe te.
Wy wysyłacie RMF 7377, SMS-em może
Proszę. Odrobina soli. No ja myślę, że to pewnie do smaku będzie trzeba sobie doprawiać później, nie?
Niespodzianka
Zakładamy miarkę, pokrywę z miarką i lecimy. 20 sekund, obroty 7, wrócimy jak skończymy.
Jak słychać płynie, to 10 minut.
Jesteśmy. Skończyła robić się nam zielona część rzodkiewek, koktajlu z rzodkiewek. Zobaczcie. Zapach ma ciekawy. No dobra, to dalej. I co teraz? Zielony koktajl do szklanek przelać nie przelewam, bo no, tam zostawiam w tym. Będę lać jak teraz tak. Do naczynia, bo mamy drugie, nie? Wiecie, pamiętacie. Do naczynia wrzucamy, słuchajcie, 300 gram rzodkiewek. Słuchajcie, ostatnio też na internecie latają filmiki gdzieś tam, jak to można usunąć pestycydy z truskawek przy pomocy Thermomixa, sody, octu, Bóg wie jakie tam kąpiele. Dzisiaj nie za bardzo mam czas, ale obiecuję Wam, że przetestujemy w najbliższym czasie to. Kupimy truskawki i zobaczymy, tak? Bo trochę zrobimy, trochę jakby je, część umyjemy normalnie pod zwykłą wodą, część zrobimy według tych przepisów, które tam są, więc zobaczymy i porównamy wtedy w smaku, jak one smakują i zobaczymy, co ewentualnie nam z nich tam powypływa. <laughs> Słuchajcie. Dobra. Słuchajcie, w międzyczasie skończyło się miejsce w pamięci telefonu. Ja nie wiem, jak do tego doszło. Normalnie szok. Dobra, jesteśmy. Mamy już, słuchajcie, wrzucone rzodkiewki, 300 gram rzodkiewek, 600 gram jogurtu. Zakładamy pokrywę z miarką i lecimy. Minuta 30, obroty 10, więc będzie głośno. Wrócimy, jak skończymy. Dobra, skończyło. No i teraz różowy koktajl przelewamy do zielonego. No i będziemy smakować. Słuchajcie, leję zielony.
Okej. Rwane dzisiaj, <laughs> słuchajcie, to nagrywanie, jak nie wiem. Skończymy, muszę wyczyścić telefon i powoli lejemy teraz różowo. Tadam! Tak wygląda różowo-zielony koktajl z rzodkiewek. Okej. Słuchajcie, ja najpierw chcę go posmakować. Tak, najpierw to zielone. <laughs> No, czosnek czuć, pikantniejsze takie. A to takie naprawdę, słuchajcie, rzodkiewkowe. Smaki ciekawe. Nie wiem, do czego to porównać. Ten czosnkowy to bym chyba jeszcze bardziej zmiksowała, wiecie? Zdecydowanie tutaj bym go troszeczkę jeszcze chyba przepuściła. No nie, myślę, że smaki są ciekawe, ale to nie jest koktajl, który zawita u nas na stałe. Więc nie. <laughs> Słuchajcie, na dzisiaj to tyle ze względu na padający telefon. Muszę go wyczyścić. No i pewnie, słuchajcie, zobaczymy się jutro na koktajlu. Także trzymajcie się i do jutra. Cześć!